Głos teraz ma pani Handzlik, dwie minuty.
Szanowni Państwo, jeśli chcemy, aby nasi obywatele byli mobilni, a takie są wymogi gospodarki europejskiej, to muszą mieć oni pewność, że kiedy uzyskają swoje kwalifikacje, na przykład w Polsce, to nie będą mieli problemów z ich uznaniem w jakimkolwiek państwie członkowskim. Doskonale rozumiem skalę problemu. osiemset zawodów regulowanych, o których wspominał pan komisarz, wraz z licznymi regulacjami tych zawodów na szczeblach krajowych i regionalnych, to niemałe wyzwanie dla administracji państw członkowskich. Ale wyzwaniem dla naszych obywateli, którzy mają problemy z uznaniem kwalifikacji, jest przede wszystkim odnalezienie się w zawiłościach całego systemu. Potwierdzają to dane z Solvitu. I dlatego problem z terminowym wdrożeniem tej dyrektywy to tylko jeden z wymiarów naszej dyskusji. Nie powinniśmy jednak zapominać, iż wiele problemów pojawia się, gdyż brakuje w państwach członkowskich zaufania do systemów edukacyjnych i szkoleniowych w innych państwach członkowskich. Brak nam w końcu współpracy, zasobów i zaangażowania administracji krajowych. Dobrym rozwiązaniem jest wprowadzenie Europejskiej Karty Zawodowej, o czym mieliśmy okazję dyskutować już w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego. Taka karta ma jednak ułatwić przepływ osób, a nie utrudnić go i jej utworzenie nie powinno stać się, co bardzo mocno pragnę podkreślić, kolejną barierą na rynku wewnętrznym. Szanowni Państwo, za niespełna dziesięć dni minie termin wdrożenia, wdrożenia w życie przepisów dyrektywy usługowej. Wspominam o tym, gdyż jest to także ważne w kontekście naszej dzisiejszej debaty. Te dwie dyrektywy w pewnych aspektach uzupełniają się. Wdrożenie dyrektywy o uznaniu kwalifikacji zawodowych nie można nazwać sukcesem. Dlatego jeszcze raz pozwolę sobie z tego miejsca zaapelować o wzmożenie pracy nad oboma dyrektywami, bez których nie osiągniemy postępów na rynku wewnętrznym. Dziękuję za uwagę.